To jest podcast A I Codziennie i w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Ciebie informacje o nowych zabezpieczeniach w produktach Meta dla nastolatków, o debiucie Microsoft Copilot w telewizorach i monitorach Samsunga, o decyzji Anthropic dotyczącej udostępniania danych czatów do treningu modeli oraz o powrocie chatbota Grok na listę dostawców rządowych w Stanach Zjednoczonych. Zaczynam od Meta. Firma ogłosiła wdrożenie dodatkowych zabezpieczeń w swoich produktach sztucznej inteligencji, aby lepiej chronić nastolatków przed niewłaściwymi kontaktami i tematami. Modele są szkolone tak, aby unikać rozmów dotyczących romantycznych wątków z nieletnimi. To posunięcie jest odpowiedzią na rosnącą presję społeczną i polityczną oraz wewnętrzny przegląd ryzyk, który wykazał luki w dotychczasowych zabezpieczeniach. Zmiany mają charakter natychmiastowy, ale producent zapowiada kolejne aktualizacje wraz z rozwojem systemów. Dla twórców treści i mikroprzedsiębiorców to sygnał, że standardy odpowiedzialnego projektowania asystentów konwersacyjnych stają się wymogiem biznesowym, a nie jedynie dobrą praktyką. Przechodzę teraz do tematu telewizorów i inteligentnych ekranów. Microsoft Copilot pojawia się w najnowszych telewizorach i monitorach marki Samsung z rocznika dwa tysiące dwudziestego piątego. Asystent działa jako animowany towarzysz na ekranie i potrafi podpowiadać, co obejrzeć, streścić odcinki bez spoilerów oraz odpowiadać na pytania głosowe. Usługa jest dostępna z poziomu systemu Tizen i integruje się z funkcjami wyszukiwania treści oraz panelem codziennych aktywności. Po zalogowaniu użytkownik otrzymuje spersonalizowane rekomendacje, co otwiera drogę do nowych sposobów dystrybucji i monetyzacji treści w domowych salonach. Dla twórców to kolejny kanał dotarcia do widza, w którym sztuczna inteligencja łączy funkcję Discovery z interaktywnym asystowaniem. Następny temat dotyczy prywatności i kosztów rozwoju produktów. Anthropic wprowadził dla użytkowników wybór. Można wyrazić zgodę na wykorzystanie wybranych rozmów do dalszego treningu modeli lub skorzystać z prawa do rezygnacji. Firma podkreśla, że decyzja należy do użytkownika i ma być przejrzysta, a dane wykorzystywane do ulepszania modeli podlegają dodatkowemu filtrowaniu i anonimizacji. To rozwiązanie ma zrównoważyć potrzebę ciągłego doskonalenia modeli z rosnącymi oczekiwaniami w zakresie ochrony danych i zgodności regulacyjnej. Dla małych firm i twórców taki mechanizm oznacza większą kontrolę nad przepływem informacji, ale także konieczność przemyślenia polityk prywatności w swoich produktach i usługach. Zmiana może stać się branżowym standardem, który w praktyce podniesie poprzeczkę w obszarze transparentności. Na koniec wątek z rynku zamówień publicznych w Stanach Zjednoczonych.
Z wewnętrznej korespondencji wynika, że administracja rządowa dąży do jak najszybszego przywrócenia chatbota Grok do katalogu zatwierdzonych dostawców. Decyzja następuje po wcześniejszym usunięciu tego rozwiązania z powodu kontrowersji związanych z treściami, które model generował w serwisie społecznościowym. Powrót na listę ma umożliwić instytucjom federalnym formalne testy nowszych wersji systemu w kontrolowanych warunkach i przy zachowaniu wymogów bezpieczeństwa. Sprawa pokazuje, że ekosystem zamówień publicznych szybko adaptuje narzędzia sztucznej inteligencji, ale jednocześnie wymaga przejrzystości w zakresie bezpieczeństwa treści i nadzoru. Dla dostawców technologii to przypomnienie, że zgodność i zarządzanie ryzykiem są równie ważne jak innowacja. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny odcinek już niebawem.